Ja się na tej stronie Konelo. Dzisiaj nagrywamy sobie taki horrorek robloxowy z Szymeksem.
Siemaniu.
Szymek ogólnie to mój brat i on nazywał się Szymonix, ale zmienił. Taki update był jego niku, ksywki i dzisiaj my sobie zagramy w
No. Horrorek.
Tu?
Nie, to nie to. To chyba tak, to to.
W to zagramy i wbijamy.
Wy czwórki.
No. A ogólnie wygrałem 9 razy. Szymek stworzył w ogóle nowe konto. Możecie go zaprosić. To jest moje standardowe konto. Wygrałem 10 razy, no i 9 razy. No i mamy nadzieję, że...
Ja też więcej. Ja też wygrywałam, tylko mam nowe konto i mam zero.
No.
I jedną rundkę miałem, nie? Grałem sobie, nie? I nawet spoko jest, bo jak zginie się, to dalej się odradza się.
No, bo kiedyś było tak, że jak zginąłeś, to się już nie odradzasz. To teraz.
Nie. Od razu to nie... Dobra.
Tutaj dodali update'a i...
Dalej po prostu.
Serio? I o, 17 razy.
To 16 lat. Coś się zmniejsza się.
Dobra, możliwe, że to będzie prost, oby prost.
O!
I ogólnie, bo ja grałem już w tą gierkę kiedyś, kiedy ja w tą grę grałem, kiedy już jeszcze nie nagrywaliśmy, to było w 2021 roku i no i tam pytają się mnie na Instagramie, możecie wpaść.
Ja?
Tu Konelo, ale będę miał takie już takie stałe konto, które założę niedługo.
Powiedz.
No i tam pytali się mnie, czy co to się mnie pytali? Kurde. Pytali się mnie ten, czy będę miał nowe stałe konto, bo miałem już miliony kont.
No. Gdzie łażą te potwory?
No i no.
Ja
I napisałem.
jak jeszcze nie nagraliśmy tego odcinku, to zagrałem sobie jedną rundkę, nie? I myślałem, że to są proste, bo już wygrywałem. Już grałem z takimi, co wygrywały i już takie 17, 18, 20, nie?
No.
I okazało się, że wszyscy poginęli.
Czyli tutaj się nie odradza.
Ale... Odradza się.
No to...
Tylko zaczęliśmy odcinek, więc wyszłem.
Co ile się odradzasz? Co ile się tu odradzasz?
Ale o co chodzi?
Że co ile tu się odradzasz?
Co ile to nie.
Że jak zginiesz, to odradzasz się? A, tu nie, że gdzieś 9 razy wygrałem, tylko że 9 rund przetrwałem. O to chodzi. Teraz się kapłem. Bo teraz takie...
O nie.
Ja wygrałem 9 rund, a kiedy się...
Wolę nie, Konelo nie mów, Konelo nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, bo mamy akcję.
Co się dzieje?
No, zaraz nas rozwalą.
Czemu?
Klikam, no bo...
Dobra, ciągle.
O kurde.
Co? Dobra, pomogę ci.
To się...
O. Że strzelaj. Dobra, ja naprawię. No.
Dobra, no dostałeś wtedy punkty. Schodzę na dół.
Dobrze, jest dobrze. Mamy już dół?
No.
Pół biedy.
Zjeżdżasz?
Tak.
To chodź do mnie.
Czekaj na mnie.
I E. Zjeżdżamy.
Dobra, dla mnie dół jest najfajniejszy.
A jeszcze musimy kupić dół.
A w ogóle potwory mam. To czekaj, ja kupię.
Pyk.
Albo ty kupiłeś.
Kupione.
A mogę ubierać?
I pyk. Ja zjadę trochę chyba na górę.
Dobra, ja będę na dole kampił.
No, żeby
Czekaj, ja tutaj nie będę kupował.
na przykład nie zaatakowali. Jakby
Bo tam już się dzieje.
żeby nam przypadkiem potwory nie zjechały na dół.
Ale tu się chyba da wygrać, jak wszystko już przejdziesz,
No, da się chyba to wygrać.
że jak wszystko kupisz i pokonasz ostatnie, bo tu jest chyba Granny,
Nie będzie... Tak jest Granny.
Slenderman.
Sonic i kolega Sonika.
O, dobrze, że zjechała.
No, to zostań tam.
Nie, ja jadę do góry, bo się stresuję.
O kurde.
Albo lepiej pojadę.
Wolę chyba, żeby jechałeś na górę.
Na dół, na
Widziałeś, co się dzieje na górze? Zobacz na mój ekran.
Nie, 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 bierzesz.
Pomóc ci? Zjeżdżać?
Zjeżdżaj, bo się boję.
Kurde, winda szybko. To jest ten kolega Sonika, nie?
To jest... No właśnie. Dobra, dyno. Możesz na razie jechać tu.
Ej, no, a zjedź szybko na górę. Weźmiesz lepszą broń.
Dobra, dobra.
To na szybką akcję to zrobimy. A masz kasę? Dobra.
Przebierz sobie skina baconia.
Nie. O kurde!
Co? O kurde, Slenderman.
I ten jaki...
Podnoszę, podnoszę planksy, podnoszę planksy, podnoszę planksy. Ty strzelaj, ja podnoszę.
O, ja nie mam naboi, ja nie mam naboi.
Dobra,
Ja lecę po broń.
ja też. O, tu się kupuje broń. Idealnie, idealnie, idealnie.
No, kolejna.
Kosztowało mnie to dużo, ale się opłaca.
Dobra, zjeżdżam na dół. Chodź, szybko na dół.
O, dobra, idę z dobrą snajperkę.
Biegnij.
Ten skin to chyba skin stały.
Pyk.
Mam nadzieję, że go nie zmienię. Mi się podoba.
Dobra, coś tu się stało? Dobra, spokojnie.
Nie zapomnijcie też zostawić lajka, subika. No i nie zapomnijcie też wbić na Discorda, mojego Discorda, który jest tam na dole w opisie.
Dobra, ktoś tu jedzie.
Pod subskrypcją. Szybko!
No ktoś tu jedzie.
Szybko! Dobra.
No ktoś nam zamknął.
Czemu się tak rzadko pojawia?
Dobra, ktoś jedzie.
<gasps> Gdybym mógł tą piłę motorową wziąć, to by... Ona tu ciągle wchodzi, zjeżdża i...
No bo pilnuję, czy przypadkiem...
Nie kupuj tego, dobra?
No. Ale możemy to kupić, bo jeszcze drugie drzwi. O, dobra, jest zombie.
On, ten gościu, co?
Ej, no spróbuję to kupić jedno za stówkę. Okej? Kupię jedno za stówkę, bo i tak są drugie drzwi, ale... Nie! No, uwaga!
Co?
Tyły!
Co ty?
No.
Kto tam zginął?
No, bo na górę jedź. My po...
Kto to kupił?
Dobra, spokojnie. Zjeżdżam.
Ale to się samo kupiło.
Serio?
Mam to potwierdzone. To chyba runda za rundą się tak kupuje samo.
Dobra. Nie, to się nie kupuje.
Dobra, ktoś zjeżdża na dół.
To ja.
Aha.
No.
Samo się kupiło. Chyba że ja kupiłem, kiedy nie mogłem, bo chciałem postawić pion.
Tak. Uwaga!
O kurde! Nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Zjeżdżasz na dół? Bo tu na dole źle.
Tu pewnie... Nie! Szybko, szybko, szybko!
Na dole jest zbyt źle.
Nie! Strzelam w go. Dobra, zginął.
Ej, no może, bo ty jesteś dobry na dole, ja jestem dobry na górze.
Szybko leć do góry. Tam nie jest dobrze.
Dobra, tu nie, mówię, że nie jest kolorowo.
No, tutaj jak zawsze.
Wiem dlaczego, bo nas jest trzech.
Tamten zielony gościu, który miał odkryty mózg, to on właśnie on
Serio na górze nie jest kolorowo.
przezywa tych zielonych.
No nie.
Co się stało?
No.
Taka
Dobra, zjeżdżam na ciebie, bo się cykę.
mgła. Dlaczego jest mgła? Slenderman.
Ty to zrobiłeś?
Co się dzieje?
No bo to... Bo masz psa?
Tak. Zabiłem go.
No bo to się teraz samo będzie spełniać.
Jak krzykłem.
Zostajemy w windzie. Wiesz, dlaczego to się będzie...
No i ciągle zjeżdżaj do góry i na dół. Dobra, kolejny tam był.
Widziałeś? Dlaczego to się tak dzieje?
Tylko...
Jak jest mgła, to zaczyna się tak dziać.
Sorry za krzyknięcie. O kurde.
Ale to dodali, to jest bardzo hardkorowe.
Szybko! Widziałeś?
Nie.
Wszystkie, kurde, wszystkie na mnie poszły. I do góry.
Ej, no bo jak dojedziemy, ja będę strzelał.
Ale ona już tak ciągle będzie?
Nie, wiem. Nie, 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 nie.
O, zamknę. Mógł tu ktoś wejść.
To teraz będzie na dole chyba. Daj, szybko.
Czekaj. Zabij, jak ktoś się zrespawni.
A wiesz, bo oni zjeżdżają windą.
Dobra, zabij. Dobra.
I teraz szybko kliknij.
Oni mają dostępną...
No bo oni też jeżdżą windą.
Nie gadaj, że my sami zostali.
Nie.
On...
Zostaliśmy w trzech.
Dobra. Pojedźmy do góry i pozabijajmy trochę. I tutaj na razie pąkampmy.
No. A tu na górze? Się ciągle cykam, że ktoś za mną się rozpełni. Dobra, idę. Chodź.
Wow, dobra, ona żyje.
O, koniec.
Jest! Dobra.
Ale to nie tylko tak raz będzie. To jeszcze kilka...
Przecież to będzie co 5 rund pewnie. Nie zgadnę. I tutaj też... Tu się nikt nie zrespa.
Nie, kupiła to.
Niedobrze. Na 3 osoby to jest niedobre.
I to by... No, 4 to już spoczko.
No, też nie jest. Szybko! Sonic tu jest.
Nikt jeszcze nie jest na górze, rozumiesz to?
Tak. Szybko, ja to pozbieram.
Ja tu... <laughs> Widzisz, jaki tu syf?
Tak, bierz to za mnie, a ja lecę do góry.
O Boże święty.
Lecę do góry, bo na górze...
Co sekundę się jakiś mob tu pojawia.
U góry też nie będzie kolorowo.
Wolę chyba może zjedź na dół.
Dobra, dobra, dobra. Tak, tak, to będzie najlepsze. Nie lubię być sam.
Idziemy chyba tam, gdzie jest ta dziewczyna, spoko? Bo... I będziemy w jednym miejscu może. Ja wiem, gdzie trzeba odblokować i będzie kampa. Zwiewaj.
Bo tu właśnie zaraz nowy gościu przyjdzie.
Dobra.
Taki z zielonym okiem.
No to jedź, chodź za mną.
Z jednym okiem, a nie zielonym.
No, chodź i tu, nie kupuj nic.
Idę.
Dobra.
My tylko zostaliśmy, nie wiem czy wiesz.
O kurde.
Idzie ten zielony, jego trzeba pokonać.
Spoko. <gasps> Ja tego tu nie zauważyłem.
Właśnie oni przychodzą.
Szybko bierz! No dedłem.
Żyjesz?
<laughs> Nie. To, dobra, widzowie. Dobra, przetrwaliśmy 6 rund, co było też dobrym wynikiem.
Wywaliło.
Co?
Nie ma nas.
No, dedliśmy.
Bo nie było żadnej osoby jeszcze.
No, a co to nie wiedziałeś?
Nie.
Ona chyba wyszła z serwera. Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale, naszym kanale, którego prowadzimy z naszą ekipą.
Pła, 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 pła. Pła, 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 pła.
Więc widzimy się w kolejnych odcinkach w kanale. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, żebym nagrywał razem ze Szymeksem, to zostawcie koniecznie 3 łapki w górę. To nagram kolejny odcinek z...
No jakieś 500. Bo dajmy rady.
Nie mamy tyle osób.
Zobaczymy.
Mamy tylko stówę. Tylko stówę. Stuwa! Stuwa to jest zbyt mało, żeby dołączyć do naszego teamu Z. Team Z.
A 50.
Team Z.
No.
Dobra. My jesteśmy team. Dołączcie do teamu Z, zostawiając łapkę w górę. No i zasubskrybować nasz kanał Ziomaliki. Mój Discord jest tutaj na dole w opisie, więc pa i narka.